Chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić do wyboru studiów filologicznych. Kierunek Filologia Polska jest kierunkiem szacownym, tradycyjnym, liczącym sobie już ponad sto lat, ale jest także kierunkiem, kierunkiem nowoczesnym. Na drugim stopniu studiów, a więc na studiach uzupełniających, studiach magisterskich, pogłębią Państwo wiedzę zdobytą na studiach licencjackich, ale jednocześnie jest to możliwość zdobycia umiejętności zupełnie nowych i kwalifikacji wyjątkowych, a także kwalifikacji zawodowych. Pomysł na te, na te studia jest taki, na studia magisterskie, że otrzymują Państwo wiedzę nową. Podam przykład. Jeśli na pierwszym stopniu studiów była poetyka i analiza utworu literackiego, na drugim stopniu dostaną Państwo zajęcia kontynuujące te zajęcia, ale wyprowadzające je zupełnie na inny, wyższy poziom. Mianowicie zajęcia, ćwiczenia z teorii literatury, wykłady z metodologii badań literackich. Podobnie z innymi przedmiotami typu historia literatury. Ale ci, którzy nigdy polonistyki nie studiowali, dostaną także niezbędną i odpowiednią porcję wiedzy, żeby po ukończeniu studiów magisterskich być kompetentnymi polonistami.
Programy pierwszego stopnia i drugiego stopnia wzajemnie się uzupełniają i tworzą, moim zdaniem, nierozerwalną całość. W ten sposób wiedza, którą nabywamy na pierwszym stopniu, jest uzupełniana i pogłębiana na drugim stopniu. Żadne treści się nie powtarzają i nie dublują, a my możemy pogłębiać swoją wiedzę i zainteresowania badawcze.
To, co oferujemy na drugim stopniu studiów magisterskich, to są trzy specjalizacje. Specjalizację nauczycielską i to po niej właśnie uzyskujecie Państwo kwalifikacje zawodowe do tego, żeby uczyć we wszystkich typach szkół, a więc dopiero ukończenie specjalizacji nauczycielskiej na studiach magisterskich upoważni czy da Państwu szansę do, do, do nauczania we wszystkich szkołach. Mamy specjalizację glottodydaktyczną, która także daje kwalifikacje do nauczania języka polskiego jako obcego i otwiera mm, Państwa możliwości na rynku pracy w kierunku osób, które no, będą się uczyły i języka polskiego, a więc pracy wśród cudzoziemców. I mamy nową specjalizację, która rusza w tym roku, to jest specjalizacja media i komunikacja kulturowa, która z kolei sprawia, że polonista może poczuć się jak ryba w wodzie w branży kreatywnej. A więc y, to jest coś, co sprawia, że Poloniści, którzy zawsze byli obecni w świecie kultury, kultury i którzy studia kulturowe budowali, no, w tej branży nowoczesnych mediów także bardzo dobrze się sprawdzają i po ukończeniu specjalizacji takiej medialnej, a jednocześnie kulturowej będą Państwo mieli możliwość pracy no, między innymi w reklamie czy, czy w środowisku internetowym.
Podczas tych studiów zdobędziesz bardzo dobre kompetencje, które będą cenione na rynku pracy, a także zdobędziesz narzędzia do napisania pracy magisterskiej, która jest jednym z najważniejszych składników tych studiów.